Liga Europy, która miała być takim pocieszeniem dla polskich klubów, które miały problem z dostaniem się do europejskich pucharów w ubiegłym sezonie Lech Poznań, ale tylko do momentu, kiedy nie zapukał do drzwi tych drużyn europejskich, kiedy już zaczął się konfrontować, było nieco gorzej. Legia z kolei zaskakuje i to właściwie regularnie. Najpierw wygrana w Moskwie ze Spartakiem, a teraz Leicester, niezależnie od tego, w jakim składzie wychodzą Anglicy. Wygrana za sprawą Mahira Emreliego, 31 minuta, gol na wagę zwycięstwa. Jeszcze kilka znakomitych okazji w końcówce, Legia mogła to spotkanie wygrać 3-0.
No przede wszystkim jest taka różnica, bo pamiętamy te spotkania Lecha w zeszłym roku w edycji Ligi Europy i Lech oczywiście grał z większym rozmachem, można powiedzieć, w ofensywie, ale w defensywie jednak no, była dysproporcja i tracił sporo bramek i skończyło się jak skończyło, tylko z jednym zwycięstwem. Natomiast Legia faktycznie potrafi jakby wprowadzić w życie większą równowagę między defensywą a ofensywą. Ta defensywa jest bardziej skrupulatna, bardziej zdyscyplinowana przede wszystkim. I Legia przede wszystkim gra, żeby tej bramki nie stracić. Natomiast faktycznie stara się być bardzo, bardzo skuteczna, kiedy wyprowadza kontratak. Może czasami faktycznie za szybko tracą piłkę przy wyprowadzaniu jej z własnej połowy po przechwycie.
Ale te szybkie kontrataki dały 400% sytuacje.
Natomiast tak, faktycznie, że jeśli już wyprowadzają kontrę, to robią to bardzo dynamicznie, bardzo szybko, wykorzystują maksymalnie wolne przestrzenie. Szkoda, że brakuje skuteczności, bo ten mecz można było po prostu zamknąć i by było mniej nerwów, bo w końcówce te sytuacje, które miał Kastrati przede wszystkim, no to powinien wykorzystać.
Oglądając Legię mam wrażenie, panowie, że jest tam kilku graczy formatu europejskiego właśnie, od Mahira Emreliego począwszy, ale też możemy wymieniać kolejnych, którzy dziś pokazali się ze znakomitej strony. Johansson, czy też Polacy, Maik Nawrocki, który w defensywie był po prostu świetny. I tak właściwie możemy przechodzić przez kolejne formacje. Jak wy to widzieliście? Kogo byście personalnie wyróżnili w dzisiejszym spotkaniu?
Powiem ci tak, oczywiście Emreli strzela zwycięską bramkę, prawda? Johansson od początku szarpie po prawej stronie, pokazuje, że można grać jak równy z równym. Natomiast Kastrati, jego wejście jest świetne. To jest rewelacyjny piłkarz i już widać, że Legia na pewno to spełnia się taki sen Dariusza Mioduskiego, który powiedział, chcemy mieć piłkarzy rozwojowych, takich, których możemy tu wypromować, którzy też wykorzystają Legię do tego, żeby się gdzieś pokazać w Europie i później możemy na nich zarobić. I na pewno Emreli czy Kastrati są takimi piłkarzami, ale tym bardziej jest takim piłkarzem Nawrocki i Slisz, bo dzisiaj ci dwaj młodzi Polacy grali jak młodzi bogowie, naprawdę. No, Wieteska grał, wiesz co, Wieteska
A Wieteska, też Wieteska. No jeżeli chodzi o stabilną obronę.
No poza jednym błędem w
akurat był trochę słabszym.
Wieteska tak.
pierwszym połowie.
Dla mnie Wieteska była dzisiaj trochę słabszym, nerwowym, stracił głupio piłkę, W bardzo niebezpiecznej sytuacji. Naprawdę tam nie zapaliło się strasznie. Widać było.
Ale pamiętajmy, Roman, też, że wybijał z pustej bramki, że asekurował swoich kolegów, był tam, gdzie być powinien.
Okej, natomiast Nawrocki nie popełnił żadnego błędu. To był chłopak, który wygrał tyle pojedynków, tak mądrze grał, na wyprzedzenie, na
To prawda.
Czyta grę.
zdecydowanie, czyta grę. Tomek to też mówił w trakcie spotkania i wydaje mi się, pod tym się bym podpisał, ale tak samo niesamowicie czytał grę dzisiaj Slisz. Naprawdę, w wielu momentach.
Nie no, Slisz też już to jest kolejny mecz tak samo w Lidze Polskiej.
I wyprowadzenie akcji, nie tylko przecięcie akcji, ale Slisz był bardzo pożyteczny w wyprowadzaniu ataków też.
Oglądając to spotkanie, patrząc na Bartosza Slisza, no, zadawałem sobie retoryczne dość pytanie, dlaczego tylko Kacper Kozłowski jest jedynym reprezentantem na najbliższe okienko reprezentacyjne z polskiej ligi.
Z Ligi Polskiej.
Bo Bartosz Slisz no, właściwie za każdym razem daje Paulo Sousie argumenty. Tomek, Radek, jak wy to widzicie?
Nie no, jeżeli chodzi o Ligę Polską, to też Bartek gra cały czas stabilnie, jakby na dobrym, wysokim poziomie, to też trzeba powiedzieć, ale no Tomeczku, jak chcesz, to ci oddam głos, bo zwróciłem...
Nie no, ja najstarszy to poczekam na sam koniec.
Nie, dlatego poczekam, no dobra, ja będę pamiętał.
Nie, trzeba powiedzieć jedną rzecz, że jeżeli patrzymy na grę w europejskich pucharach, a to jest, można powiedzieć, fajny wykładnik, tak? No bo czasami mówimy, nasza liga, jedni mówią słabsza, inni mówią wybiegana, inni się poprawiła i tak ogólnie gdzieś trochę zawsze marudzenia jest.
No tak.
To jednak sprawdzamy się dzisiaj jako Legia Warszawa, jako mistrz Polski, sprawdzamy się dzisiaj z przeciwnikami, to co wydaje mi się powiedziałem w trakcie spotkania, to nie są, Leicester to nie jest przypadkowy zespół. Leicester to jest zespół dla mnie pierwsza siódemka Premier League, najmocniejszej ligi na świecie i nawet jeżeli wyjdzie pięciu rezerwowych, to to są zawodnicy Leicester, a to nie są rezerwowi Leicester, bo przyjdzie inny trener i okaże się, że tamci drudzy będą grali. Ja jestem pod wrażeniem, szczerze wam powiem, i uważam, że to jest fenomenalny ruch Legii i na tym chłopaku Legia zarobi i wyrasta nam naprawdę, jeżeli będzie dalej się tak rozwijał, nie chcę zapeszać, odklepię to aż, ale od wielu lat pierwszy raz widzę w naszej ekstraklasie chłopaka, który gra na środku obrony, który ma chłodną głowę, który niesamowicie czyta, który niesamowicie jest zwrotny, a zaledwie ma 20 lat, który ma czysty odbiór piłki, który ma wprowadzenie piłki i słuchajcie, i do tego jeszcze można powiedzieć, naprawdę taka truskawka w jego grze, to jest jeszcze on gra dobrze głową. Ciężko go przepchać.
Poczekaj, powiedzmy, mówisz o Majku Nawrockim cały czas.
O Majku Nawrockim.
Znaczy nie, to chyba właśnie trzeba było rebus taki.
Niesamowity, no ale nie, znaczy może nie rebus, tylko myślałem, że wymieniamy tu Slisza i wymieniamy Nawrockiego, więc zacząłem pierwszy od tego obrońcy, bo to gdzieś jest moja pozycja, na tym grałem.
Ja już w lidze byłem pod wrażeniem tego chłopaka. Przy nim, może to dziwnie zabrzmi, bo jest to chłopak, który zagrał zaledwie 8 spotkań w czwartej lidze niemieckiej, 2 w Warcie Poznań, bo Romek sprawdził, 3 i no 8 w regionalna, to jest czwarta liga w Niemczech.
3 grał w Warcie i 8 w Regional Lidze Nord.
To jest chłopak, który widać, że to Ausbildung takie, tą podstawę ma wyciągniętą gdzieś ze szkoły niemieckiej.
Czwarta liga.
I co mi się przede wszystkim w nim podoba, on cały czas ma taki spokój. U tego chłopaka nie widać wskoków takich emocjonalnych. On cały czas robi swoje i wyrasta nam naprawdę chłopak, który, może to są jeszcze mocne słowa i mocne porównanie, ale dzisiaj pokazał to w meczu z Leicester, wyrasta nam naprawdę zastępca gdzieś Kamila Glika
Śmiało. Dzisiaj to można powiedzieć, naprawdę.
No, jest młodzieżowym reprezentantem Polski, skoro Kacper Kozłowski w tak młodym wieku
i
Kamila Glika to tak, no śmiało, ale...
znaczy
mógł wejść do reprezentacji pierwszej.
wydaje mi się przede wszystkim, że ma jeszcze lepsze rozegranie niż Kamil, przynajmniej on to pokazuje z Leicester. Wiadomo, że to jest jego gdzieś początek w Legii, ale ja tak z drugiej strony mówię, no kiedyś ktoś też wziął Bednarka, kiedyś ktoś dał szansę komuś innemu. Dlaczego mówimy o młodzieżowym reprezentancie Polski? No gra dzisiaj w Legii Warszawa, w topowym klubie polskim, w stolicy. Radzi sobie do tego z presją, która w Legii, co by ktoś nie powiedział, jest ogromna, bo nie takie nazwiska sobie tam nie dały rady. A on po cichu, po cichu wywalczył sobie miejsce w pierwszym składzie, zbudował sobie swoją pozycję na tyle, że on dzisiaj wygląda lepiej od Wieteski, który dłużej tam jest. I tak szczerze powiem, jakbyś dzisiaj jego wyciągnął z tej drużyny w dzisiejszym spotkaniu, jego interwencje, które ja dzisiaj widziałem na niesamowicie szybkich zawodników, którzy mają schematy rozegrania, bo Leicester to nie jest zespół przypadkowy, bo on potrafi i City ograć, i Liverpool ograć, i robić tam wiele szumu.
Absolutnie, zgadzam się.
Notabene niedawno jeden z zawodników tam grał, kiedy niesamowicie tak mistrzostwo Premier League zdobyli. Ja jestem pod wrażeniem tego chłopaka. Slisza jest, powiem wam, ciężko zauważyć, jeżeli mogę przejść na chwilę jeszcze do jego osoby, dlatego że pracuje, nie, ciężko go zauważyć, bo to jest taka trochę niewdzięczna pozycja.
Ale dzisiaj byłoby go widać.
Napastnika zobaczysz, że strzela bramki. Obrońcę powiesz, to jest niesamowite, zobacz, był tu, był tu, był tu, był tam, tu wybił, tu przerwał. A Slisz gra taką trochę niewdzięczną rolę takiej czarnej roboty, tak?
No ale nie mieliby napastnicy tych sytuacji, gdyby Slisz nie harował.
No nie, no ale dlatego tłumaczę, spokojnie, dlatego tłumaczę, że to jest taka niewdzięczna pozycja, że najlepsi ci piłkarze, to czasami się o nich w ogóle ich nie wymawiało, a tak naprawdę to, co ty mówisz, całą pracę wykonywał Slisz, który odbiera tą piłkę, który jednym kontaktem umie się obrócić w kierunku gry, który poszukał dzisiaj prostopadłymi.
Andre Martins też.